I ostrożny krok i czujny wzrok, idzie Andy, patrz uważnie. Ten wesoły gość szykuje coś, co przekracza wyobraźnię. Yeah.
Ja jestem Andy, wszyscy mnie tu znają!
I gdy mogą, go unikają.
Ja jestem Andy, ktoś mnie nie zna może?
Wszyscy znają go aż za dobrze. Na, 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 na. Na, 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 na.
Ach, ten Andy. Niebezpieczny sport.
Wiem, pewnie myślicie, że całkiem mi odbiło. Spokojnie, bez zabezpieczenia bym tego nie robił. Jestem numerantem, nie głupkiem. Powiem wam, jak się tu znalazłem. To było 2 tygodnie temu. Proszę, mamo, nie chcę do szkoły. Chwileczkę. Dzisiaj jest sobota. O nie, sobota! Tego dnia dom Larkinów ogarnia szaleństwo. To gorsze niż piątkowa ryba, albo nawet czwartkowe spaghetti.
Wstawaj, śpiochu! To Dzień Dzieci i Rodziców. Będziemy grali w miniaturowego golfa.
Benny, musisz mi pomóc.
Mamo, jeśli zadzwoni Terry, powiedz, że już idę. Sobota z rodzicami!
Jen też musi robić jakieś nudne rzeczy z mamą, a to znaczy, że cierpi dokładnie tak samo jak ja.
Jen, pamiętaj, że spotkanie miłośniczek misek zaczyna się o 2:00.
Jen powinna zacząć je kolekcjonować. To będzie jej posag.
O, masz rację. Zadzwonię do Leslie i powiem jej, że dziś zostaniemy 2 godziny dłużej.
Kochanie, włożyłaś moje ulubione kraciaste szorty do torby dla biednych. Znowu?
Tato, czy jesteś pewien, że chcesz założyć szorty w taki dzień?
O czym ty mówisz? Jest przepiękna pogoda. Śnieżyca? W czerwcu?
Tak. Podła pogoda, co? Chyba musimy przełożyć.
Hmm? O, przestało. No chodź wreszcie, nie marnujmy już czasu.
Ech.
Jestem buntownikiem, nie zatrzymasz mnie. Spadam z tego miasta, ruszam dalej w drogę.
Jestem pomidorem, zjedz mnie proszę zjedz. Rosnę w dzień i w nocy, mam witamin kupę. Wyluzuj się trochę, synu.
Zrobiłbym to, ale zamknąłeś drzwi.
<laughs> Dobre, Andy, widzisz? Niedaleko pada jabłko od jabłoni.
Jestem pomidorem, rosnę noc i dzień. Mam witamin kupę, zjedz mnie proszę, zjedz.
Wiesz, synu, otworzyli nową, fajną knajpę, dom wątróbki i cebuli. Może wpadniemy tam na obiad, co?
Wolę jedzenie innego rodzaju, smażone mięso i węglowodany. To w tej restauracji koło nas.
Bardzo dziwne. Gdzie ona się podziała?
O, co za szkoda. Musimy wcześniej skończyć.
Musielibyśmy, gdybym się nie przygotował. Mua!
Aha.
To mój najlepszy wynik, wiesz? Teraz te przeszkody robią się coraz trudniejsze, prawda, synu?
Czy to nie Larkin i jego syn? Za późno! Ha, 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 ha.
Niezły numer. Andy, pamiętasz Henry'ego?
Siemasz, Andy. To jest mój syn, Maurice.
Za późno.
Ha, ha, ha. Wszystkiego go nauczyłem. A może tak napilibyśmy się czegoś w k***e?
Tak, tato, idźcie, damy sobie radę.
Chyba nie chcesz się mnie teraz pozbyć, co, synu?
Co ja? Nie!
Dobrze, no to do zobaczenia.
Słuchaj, może zagramy.
Innym razem. Stary, zdobyłem trochę wolności i czeka na mnie wielki hamburger.
No dobra, to powiem twojemu tacie, że wyskoczyłeś na hamburgera.
Dzięki za szamkę, Andy.
Nie ma za co. Próbowałeś mi pomóc w sytuacji gorszej niż borowanie zęba. Przepraszam, mogę prosić o sól?
Co ty tu robisz?
Co ty tu robisz? Gdzie jest mama?
Gdzie jest tata? Wszystko jasne, uciekliśmy od rodziców.
Ja nazywam to ucieczką z najnudniejszego miejsca na ziemi.
Cześć, Frank. Daj mi dwa hamburgery. To niespodzianka dla syna. Myśli, że zabiorę go na wątróbkę. O, o.
Myślisz, że w wiatraku zagnieździł się szczur? <laughs>
Ale jesteś na świeżym powietrzu. Ta baba od misek wszystkie meble ma zakryte plastikiem.
Kochanie, zgadnij, kogo spotkałem w Vincent Burger. Zgadza się, oboje. O nie, myślę, że nasze notowania stoją jeszcze niżej. To dobry pomysł. Spodziewają się obciachu i nie możemy ich rozczarować.
Dzień dobry, moi kochani, co za piękna sobota, prawda?
To sobota? Znowu sobota? Kurczę, nie zauważyłem.
Słuchajcie, tata i ja zaplanowaliśmy na tę sobotę coś specjalnego. Ten dzień spędzimy wszyscy razem. Nie będzie podziału na damskie i męskie podgrupy.
Rozchmurzcie się. Zapytaliśmy kogoś w waszym wieku, gdzie chciałby spędzić sobotnie popołudnie.
Tato, powiedz, co to za tajemnicze miejsce?
O nie, jeśli wam teraz powiem, to nie będzie już niespodzianki, prawda? Ale powiem, że są tam duże, wygodne fotele.
I dużo publiczności.
Poza tym to bardzo zdrowy sport.
I chyba za dużo zdradzę, jeśli powiem, że trzeba tam przymierzać buty.
Super!
No dobrze, odsłońcie oczy.
Niespodzianka! <laughs> Zapisaliśmy nas do Ligi Curlingu.
Popatrz, kochanie, oni całkiem zaniemówili.
Tato, podobno konsultowałeś się z jakimś nastolatkiem.
Dokładnie.
Jaki pokręcony frajer uważa, że curling to fajne zajęcie?
Hej!
To rodzina Larkinów, co tam słychać? Za późno, ha, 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 ha.
<laughs> Ale mnie nabrałeś. <laughs> Hej, a może byście do nas dołączyli? Przydadzą nam się dodatkowe pary rąk.
To świetny pomysł, bo nasi znajomi dzisiaj nie przyjdą.
Tato, chyba sobie żartujesz. <laughs> Nie mogę z wami grać, przecież ja nawet nie potrafię.
Nie będziesz grał z nami, tylko przeciwko nam. Rodzice kontra dzieci. I nie martw się, Maurice wszystkiego cię nauczy. Jest profesjonalistą.
Gorzej już być nie może.
<laughs> Jen miała taką zabawną minę, kiedy walnęła w tę ścianę.
<laughs> A to kiedy Andy uderzył kulę <laughs> własną głową, <laughs> będą mieli naprawdę dobrą nauczkę.
Aha, to tak pogrywają. Witam. Moja kula nadaje się do wymiany.
Ostra gra, co?
Jeśli mówiąc ostra, ma pani na myśli żenująca, to tak. Au! Uważaj trochę, rajdowcu. Hej, mały, poczekaj. Nie chciałbyś się zarobić?
Czego się szczerzysz? Rodzice dają nam niezły wycisk.
Cóż, myślę, że to zaraz się zmieni.
Znam to spojrzenie. Chcesz wyciąć jakiś głupawy numer. Co to jest? Naprawdę chcesz oszukiwać swoich własnych rodziców?
Hej, halo, ziemia do Jen. Nie czujesz smrodu upokorzenia? Robią to specjalnie, żeby się zemścić za zeszłą sobotę. A jeśli o mnie chodzi, to jest wojna, a na wojnie wszystko wolno.
Chyba nie zdajesz sobie sprawy, co mówisz.
To ty nie zdajesz sobie sprawy, że mama umówiła cię na randkę z Maurice'em?
Dobra, zgadzam się. Dajmy im popalić.
No proszę, dalej, kochanie, na pewno dasz radę.
To wygrana nie jest przecież najważniejsza. I tak dobrze wam idzie, jak na początkujących.
O!
Tak! I co wy na to?
O!
To był wspaniały rzut. Widzisz, zaczynasz się rozkręcać, kochanie.
Heh, miała szczęście. Przecież nie mamy z wami żadnych szans, to znaczy cuda się czasem zdarzają.
Wygraliśmy!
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 Chcę podziękować rodzicom, bez których ta wygrana nie byłaby możliwa. W końcu grali jak ostatnie nogi i przegrali.
Przyjmuję tę klęskę z pokorą. Muszę przyznać, że jestem zdziwiony tym, że tak świetnie wam poszło.
Cała przyjemność po mojej stronie.
I musimy się wam do czegoś przyznać. Chcieliśmy się na was po prostu odegrać.
Wiemy, że uważacie nasze soboty za straszliwe nudziarstwo.
Nie, nie było tak źle, ale brakowało nam jakiegoś, wiecie, dreszczyku emocji.
No cieszę się, że się dobrze bawiliście, ponieważ zdecydowaliśmy, że weźmiemy udział w turnieju, ale tym razem gramy w jednej drużynie.
Turniej? To znaczy gramy w każdy weekend?
Tak, soboty i niedzielę. Jutro zaczynamy.
Ale ja ledwo stoję na lodzie.
Dziś grałaś fantastycznie, skarbie, jak prawdziwy profesjonalista. Masz niesamowitą technikę, omijasz wszystkie przeszkody, to jakaś super magia.
Hej, kochanie, mam chyba niezłą nazwę dla drużyny. Kamienny Krąg.
<laughs> Ale przynajmniej niczego nie podejrzewają.
Słuchaj, wpakowałeś nas w to bagno i musisz się przyznać.
Nie przyznam się, że oszukiwaliśmy. Stracimy moralną przewagę.
Niewiele mnie to obchodzi. Nie wezmę udziału w turnieju. Nie jestem odporna na publiczne upokorzenie.
Oto godzina prawdy. Przyznam się szybko, żeby nie sprawić im zbyt dużo bólu. Są tacy wrażliwi.
Dzień dobry, kochanie. Proszę, przymierz to.
Andre?
Nic innego nie udało mi się kupić. Cudem zdążyłam zrobić logo.
Tato, mamo, chciałbym pogadać z wami o tym całym curlingu. Pomyślałem sobie, że to nie w porządku, bo nie możemy wam zabierać całego wolnego czasu.
Nie wygłupiaj się, synu. Cieszę się, że znaleźliśmy coś, co sprawia przyjemność całej naszej zgranej rodzinie.
No tak, ale jeśli my wtedy... To znaczy... Naprawdę bardzo się cieszę, że możemy wspólnie spędzić trochę czasu. Widzicie? To łatwe.
Nie przyznałeś się, co?
Wyluzuj. To tylko jeden mecz. Przegramy, wykopią nas z turnieju i po wszystkim.
Tak sobie myślałam.
A, to stąd ten hałas.
Cóż, ponieważ obawiałam się, że będziesz chciał mnie upokarzać nieco dłużej, musiałam postarać się o jakieś ubezpieczenie.
O czym ty mówisz?
O czymś, co znalazłam pod twoim materacem. Powinieneś znaleźć nową kryjówkę na swoje tajemnice.
Nie mówisz o...
Dokładnie, o komiksie Kosmiczny Miś. Tak myślisz, co powiedzą twoi kumple, kiedy dowiedzą się, że czytasz o misiu?
To cenny kolekcjonerski egzemplarz!
Jasne, będziesz mógł im wszystko wyjaśnić po tym, jak już cię wyśmieją. Ale jeśli przegramy dzisiejszy mecz, zapomnę o całej sprawie. Pamiętaj, pogrążysz mnie, a pociągnę cię za sobą.
Chyba nie jestem dzisiaj w szczytowej formie.
Nie szkodzi, kochanie. Można to jeszcze nadrobić.
I punkt!
Aha, oto cała Rose gra na korzyść przeciwnika.
Punkt!
Tak nie można, ten rzut się nie liczy. Niezły ten twój plan. Wygrywamy!
Nic nie poradzę. Próbuję z całych sił, ale oni są gorsi od nas. Już nie wiem, co mam robić.
Został jeden sposób, żeby przegrać.
No nie wiem. Jeśli rodzice się dowiedzą, będą załamani. Oni robią to dla nas.
To pilnuj, żeby się nie dowiedzieli. Słuchaj, z każdą minutą wzrasta ryzyko, że ktoś mnie zobaczy. Rób co trzeba, bo inaczej...
Tu jesteś, ale się naszukałem. Nie skończyłaś oglądać mojej kolekcji zarodników.
Nie chwytam aluzji.
Słuchaj, mój klub SF urządza w ten piątek spotkanie. Ja chciałbym, żebyś ze mną poszła. Dziewczyna zrobiłaby wrażenie na kumplach.
Morris, umówiłabym się z tobą, gdybyś był ostatnim facetem, który został na ziemi.
To znaczy tak? O której po ciebie wpaść?
<laughs>
Uuu, nieźle, kochanie.
Co to jest? Co ty wyprawiasz?
O, a niech to! Złapałeś mnie! Oszukiwałem.
Co ty wyrabiasz? Dlaczego robiłeś to na jego oczach?
Ty też jesteś w to zamieszana?
Słuchaj, jest inaczej niż myślisz. My chcemy przegrać. Nie możesz nas wydać, bo rodzice się załamią.
Wydam was i będziecie zdyskwalifikowani.
Zgadzam się z tobą. Czyń swoją powinność.
Nie! Słuchaj, ja pójdę z tobą na ten festyn oblechów. Tylko nic nie mów.
No, skoro tak prosisz.
Tak, a potem Jen bezlitośnie obsmaruje ciebie i twoich kumpli przed swoimi przyjaciółkami.
A więc to tak. Nie ma mowy.
<clears throat> Przepraszam! Mam wam coś ważnego do powiedzenia. Nasza święta hala karlingu została zbezczeszczona oszustwem!
Andy, czemu nic nie robisz?
A niech sobie pogada.
Mam dowody na to, że ktoś, kogo przyjęliśmy z otwartymi ramionami, nadużył naszego zaufania i chciał wygrać, oszukując.
No, no.
Nie rób tego! Załatwię randki twoim kumplom. Zaproszę drużynę gimnastyczną.
Zaraz poruszę sterami. Odkryjemy, kto jest tym wstrętnym oszustem dzięki jego własnemu sprzętowi. O!
Hej, Morris, to chyba twoja kula.
Myślisz, że to zabawny dowcipnisiu? Co ci strzeliło do głowy? Lubisz sobie publicznie stroić żarty ze swoich rodziców?
Au!
A ja byłem pewien, że wygrywałeś uczciwie.
To nie tak! Zaczekajcie!
Nie rozumiem. Jak to się stało?
Kazałaś mi się tym zająć, no to się zająłem. Rachunek, proszę.
Naprawdę bardzo mi przykro, że to się tak skończyło. Nie chciałem wygrać walkowerem. Może pogadam z sędziami i dadzą nam powtórzyć ten mecz?
Wiesz, tato, przez to wszystko chyba straciliśmy entuzjazm.
Słuchajcie, jakoś nie wychodzą nam te wspólne rodzinne soboty. Chyba mamy ze sobą niewiele wspólnego. Ach.
Chwileczkę, a może pójdziemy na mały kompromis?
Kręci mi się w głowie. Nie mogę się ruszyć.
Ojej, złamałam paznokieć. Chyba wrócę na dół.
Przestańcie już, nie możecie się poddać. Mamy umowę. Co drugą sobotę Andy i ja wybieramy, co chcielibyśmy robić.
Ale to szaleństwo. Wolałbym już skakać ze spadochronem albo coś.
Zrobisz to za tydzień. Ja wybieram.
Co? Dlaczego dwie soboty pod rząd?
Chyba jesteście nam coś winni. Graliśmy w curling 2 razy. Życie jest piękne.
Opracowanie i udźwiękowienie wersji polskiej na zlecenie Jetix Studio Eurocom. Reżyseria Andrzej Precix, dialogi Katarzyna Krzysztopik, dźwięk i montaż Jacek Gładkowski, opracowanie muzyczne Piotr Gogol, kierownictwo produkcji Marzena Wiśniewska. Udział wzięli Jacek Kopczyński, Józef Mika, Krystyna Kozanecka, Anna Chojnacka, Grzegorz Drojewski, Paweł Szczesny i inni. Piosenkę z tekstem Andrzeja Gmitrzuka śpiewali Jacek Kopczyński, Piotr Gogol, Michał Rudaś i Paweł Hartlik.